Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV?
Widział, jak to procedury sądowe były ważniejsze od sumienia, gdzie parobek po kursie 2-3-miesięcznym był sędzią i wydawał wyroki śmierci, decydował o życiu ludzkim. Widział, jak to piechota intelektualna chełpi się. Widział, jak zło się panoszy. Jego rodzina doświadczyła tego gestu polskiego dziwaka i polskiego Judasza. Pamięć i tożsamość. Pamięć i tożsamość chrześcijanina, pamięć i tożsamość Polaka. Tak jak powiedział Piotr Skarga, mamy dwie matki. Matkę Kościół i matkę Ojczyznę. Można zapomnieć o tym, ale naród, który zapomina, przestanie istnieć. Człowiek, który nie zna historii, to co powiedział Jan Paweł II, odczłowiecza się. Odczłowiecza się. Trudne czasy, gdzie patriotyzm laureaci Nagrody Nobla polscy nazywali moczopędnym. W odpowiedzi poeta inny, który doświadczył wiele zła, poniżenia i który zatracił swoje życie, by ocalić swoje sumienie i prawdę. W jednym z wierszy pod tytułem Wilki, mowa o Herbercie, pisał tak. Ponieważ żyli prawem wilka, historia o nim głucho milczy. Pozostał po nich w kopnym śniegu żółtawy mocz i ten ślad wilczy.
I z Chrystusem zmartwychwstały, miej radość wieczną.
Wypełniając chrześcijański obowiązek pogrzebania ciała ludzkiego z wiarą w błaganie Boga, dla którego wszystko żyje, aby ciało naszego brata wskrzesił w chwale i powołał go do społeczności świętych. Prośmy o to w cichej modlitwie. Tym wszystkim, którzy uczestniczyli w tym ostatnim pożegnaniu, czyli tak jak mówił święty Jan 23, mówienie do widzenia, do zobaczenia.
Zarówno przyjaciołom, bliskim, różnym władzom, stowarzyszeniom, ruchom składam serdeczny Bóg zapłać. A zmarły mówi nam bardzo ważną rzecz. Najpierw sumienie. Zdrada sumienia to jest zdrada człowieka, zdrada człowieczeństwa. Nie ekonomia, nie polityka, nie gospodarka, nie dom, nie samochód, ale sumienie, wierność sumieniu. Wtedy jest człowiek. Dlatego, żeby zachować pamięć i tożsamość tego dziedzictwa, o które on walczył, którym żył i przy którym się upierał, starajmy się właśnie trwać na modlitwie, Najświętszej Eucharystii, częstej komunii, rozważaniu Słowa Bożego i zdobywania odpowiedniej edukacji religijnej. Głupi katolik więcej zła zrobi, aniżeli tysiące wojujących ateistów. A nie ma katolicyzmu bez Pisma Świętego i katechizmu, czyli walka o prawdę. Jeszcze raz składam serdeczne Bóg zapłać tym wszystkim, którzy uczestniczyli w tym modlitewnym skupieniu, pożegnaniu naszego brata Mariana.
Z głębokim żalem żegnam naszego kolegę, który wyrusza w swoją ostatnią już podróż i udaje się tam, gdzie u najważniejszego dowódcy złoży raport z misji swojego życia. I raport ten zostanie przyjęty z aprobatą, bo jak pisał Jan Kochanowski, jeśli komuś droga otwarta do nieba, to tym, co służą ojczyźnie, wątpić nie potrzeba. A Marian przez całe życie służył ojczyźnie. Żegnam go jako bliskiego przyjaciela. Razem chowaliśmy się w rodzinie 7. Pułku Ułanów Lubelskich, bo nasi ojcowie byli zawodowymi podoficerami w tym pułku. Razem dorastaliśmy i naszym marzeniem był korpus kadetów, potem szkoła podchorążych kawalerii i służba w tym samym pułku, w którym służyli nasi ojcowie. A kiedy wojna przerwała nasze marzenia, znaleźliśmy się znów w konspiracji w szeregach Armii Krajowej, a potem w akcji Burza w tym samym pułku, w którym służyli nasi ojcowie. Marian, nieco starszy ode mnie, czego mu zazdrościłem, walczył w słynnym pierwszym szwadronie rotmistrza Kuścieszy. Mariana spotkało to wszystko najgorsze, co mogło spotkać w czasie wojny i okupacji. W 1939 roku ostrzał artyleryjski burzy jego dom. Jego młodszy brat Janek zostaje aresztowany, rozstrzelany na ulicach Warszawy. Ojciec aresztowany ginie w obozie koncentracyjnym w Stutthofie. A Marian nawet po wyzwoleniu, nowa władza ludowa po tak zwanym wyzwoleniu nie daje mu żyć spokojnie. Marian Który miał zostać aresztowany, koczuje w nocy pod WKL-em, żeby jako ochotnik pierwszy rano zgłosić się do wojska. Jako osiemnastolatek kończy szkołę oficerską. Jako oficer zostaje skierowany do walk z bandami UPA. A przez te wszystkie lata był aktywnym członkiem naszego koła. To razem z Marianem i z innymi kolegami przekazaliśmy dziedzictwo, tradycje i barwy siódmemu pułkowi ułanów w kawalerii powietrznej w Tomaszowie. Byliśmy przez ten czas jedną wielką rodziną, wzajemnie się wspierając. Żegnam cię, drogi Marianie, odpoczywaj w spokoju, dobrze zasłużyłeś się ojczyźnie. Żegnam cię dawnym ułańskim pożegnaniem. Śpij, kolego, w ciemnym grobie, niech się Polska przyśni tobie.
O, jest i ten Irek.
Chciałem pożegnać serdecznie mojego kolegę i przyjaciela z lat okupacji. Wspomnę kilka fragmentów z jego życia, niestety smutnego, a czasem wręcz tragicznego. Poznaliśmy się z Marianem w 1940 roku, a więc 75 lat temu, wtedy, kiedy rodzina Mariana przeprowadziła się ze zburzonego domu na ulicę Piłsudskiego obok mojego mieszkania. Zaczęliśmy uczęszczać do gimnazjum, które Niemcy zamknęli wszystkie ogólnokształcące szkoły, więc zajęcia były na tajnych kompletach. Przez 4 lata razem chodziliśmy do jednej grupy i w 1944 roku zdaliśmy małą maturę. Rok 44 był dla rodziny Mariana tragiczny. Janek, młodszy o 2 lata od Mariana, też wstąpił do Szarych Szeregów i był łącznikiem, woził meldunki do ośrodków. No, w lutym 1944 roku niestety, jak wiózł meldunek w rejon Siennicy, złapali go Niemcy, zrewidowali i znaleźli zaszyfrowany dokument, który nie budzi wątpliwości, że to jest jakaś sprawa konspiracyjna. Aresztowali go i oczywiście, tak jak wszystkich aresztowanych, wywieźli do Warszawy. Ja tutaj chciałem oddać hołd i szacunek dla Janka, który był młodym chłopcem, który na pewno był torturowany w Warszawie w Alei Szucha, bo chcieli Niemcy od niego wydostać najwięcej wiadomości. I Janek się nie załamał, nikogo nie wydał, więc to jest dowód, jaki był szlachetny i twardy chłopak.
W 1944 roku oczywiście aresztowano również ojca Mariana, pana Ignacego, który, jak już tutaj wspomniano, zginął potem w obozie koncentracyjnym. Myśmy kontynuowali konspirację z Marianem i on, ponieważ liczył się z tym, że może być aresztowany na jesieni w 1944 roku, to co tu wspomniał już kolega, zgłosił się do wojska, żeby w ten sposób niejako uchronić siebie od aresztowania. Los nas jeszcze zetknął razem w 1947 roku, kiedy zamieszkaliśmy razem z Marianem we Wrocławiu, gdzie ja byłem na studiach, Marian kończył maturę i mieszkaliśmy wtedy w jedynym we Wrocławiu akademickim domu partyzanta. To był dom dla byłych uczestników walki zbrojnej i dla partyzantów. Tam żeśmy we dwójkę mieszkali. Potem się nasze drogi rozeszły. Marian wyjechał do Szczecina, wstąpił na Wyższą Szkołę Inżynierską. Ja pojechałem na studia do Wrocławia ponownie. I tutaj muszę powiedzieć, że już po studiach rodzinę Mariana dotknęła kolejna tragedia. Zginęła najstarsza ukochana córka Krysia, wspaniała dziewczyna, która rokowała ogromne nadzieje. Niestety zginęła w wypadku samochodowym poza granicami Polski. Rodzina Mariana bardzo to przeżyła, bo to był jakby dalszy ciąg jeszcze tych tragicznych wydarzeń, którego przytrafiły rodzinę Mariana w czasie okupacji. Muszę na koniec powiedzieć, że Marian do końca swojego życia udzielał się we wszelkich ruchach kombatanckich. Ilekroć były w Mińsku jakieś spotkania, pisał artykuły na te tematy wspomnieniowe. Był szanowanym kombatantem i jednym zresztą z najstarszych, tak jak już powiedziałem, no jeżeli myśmy się znali od 40 roku, to minęło 75 lat od momentu, kiedy żeśmy się poznali. Jeszcze chciałem jedną rzecz wspomnieć już okupacyjną, skoro jesteśmy tutaj na cmentarzu. Tu jest niedaleko cmentarz wojskowy. W czasie okupacji był taki zwyczaj, Że grupa młodych chłopców, no między innymi oczywiście Marian, jako jeden z organizatorów, składaliśmy zawsze 11 listopada na święto państwowe wieniec na grobach wojskowych i Marian zawsze dbał o to, żeby przy wieńcu była szarfa biało-czerwona. To było oczywiście zakazane, bo była okupacja niemiecka w Mińsku i dlatego myśmy ten wieniec zawsze składali późnym wieczorem, jak już na cmentarzu nie było nikogo. Chciałbym wyrazić Nince, małżonce, Małgosi, Andrzejowi i całej rodzinie serdeczne wyrazy współczucia. Naprawdę straciliśmy dzisiaj bardzo wartościowego człowieka, którego będziemy długo, długo wspominać. Żegnaj, Marian. Pa.
Ja chciałem w imieniu rodziny podziękować wszystkim Państwu za pożegnanie z tatą, za przybycie do Mińska, za przełamanie swoich słabości, ponieważ niektórzy są rówieśnikami i też mają taty i też mają problemy ze zdrowiem. Także w imieniu całej rodziny chciałem gorąco Państwu podziękować, podziękować harcerzom, podziękować kombatantom, podziękować wojskowym. Tata myślał właśnie o takim pogrzebie. Także jeszcze raz dziękuję za to. Chciałem też powiedzieć kilka zdań o taty pracy po wojnie, skoro tak pan Mirek i pan Adamczyk pięknie powiedzieli o tych latach wcześniejszych. Tata, mimo że ustrój był inny po 1945 roku, to rzucił się w wir pracy, był szalenie aktywny i pracowity i w latach 50. i 60. na linii Plac Konstytucji Marszałkowska-Puławska pobudował kilkanaście domów jako młody inżynier. Po czym jako wysoki specjalista w budowaniu pieców, kominów zbudował kilkanaście zakładów przemysłowych w Polsce, cementowni. Między innymi budował też piece w Ćmielowie, z cukrowni, budował wielkie kominy. Często robiąc od taty aktywności zależało na przykład ciepła woda w elektrociepłowni w dzielnicy w Warszawie, żeby została zbudowany komin. Nigdy tata jako dyrektor Przedsiębiorstwa nie był partyjny i nigdy też czasem, jeżeli miał do czynienia z władzami, które prosiły go o przyspieszenie terminów albo właśnie zrobienie na czas, nigdy z tego nie czerpał żadnych korzyści. Zawsze był pogodny i z taką pogodnością i aktywnością wkroczył też w drugą domenę życia zawodowego taty, bo tak trzeba powiedzieć, czyli wędkarstwo. Studiując w Szczecinie, zaczął łowić jako jeden z pierwszych trocie i łososie, pstrągi na Inie i Redzie, później dalej na Redze, na Parsęcie. I powróciwszy tutaj do Mińska, był prezesem koła i namówił szereg kolegów do połowów troci i od 40 lat w Mińsku Mazowieckim jest koło bardzo dynamicznych łososiarzy i trociarzy, którzy wygrywają niejedne zawody. Oprócz tego tata cały czas pisał. Był pionierem pierwszych wypraw do Szwecji na łososie i trocie. Cały czas towarzyszy mu taki ogromny optymizm i serdeczność. Przy tym wszystkim nie zaniedbywał spraw rodzinnych. Swojej córce, swoim córkom i mi i wnuczkom pomagał. Wszyscy dostali solidne wykształcenie. I chciałem przypomnieć i pożegnać tatę takimi dwoma hasłami, które wędkarze między sobą wymieniają, które być może jest banalne. To jest powiedzenie wodą cześć, ale jak się przemierza tysiące kilometrów ze spinningiem czy muchówką nad rzekami, to osiąga się taki pewien metafizyczny stan bycia z przyrodą, ze światem, który ojcu nieraz towarzyszył i wtedy to powiedzenie wodą cześć ma jeszcze szerszy aspekt. Także wodą cześć, tato, jak również druhu czuwaj.
Plac Lotników Polskich. Tam, gdzie są ławki trzy. Druga ławka przy miejscu.
To jest najstarsze domy w Mińsku były tam.
Pomnikiem Jerzego Pułku Lotnictwa.
Tam dobór. A za komuny był na Pigajda. Tam są trzy ławki w tej chwili, to jest druga. Tu właśnie już był złożony przez pocisk. 2012 wcześniej, w wieku.
Ładuj! Salwą! Marsz! Ładuj! Salwą! Marsz! Ładuj! Salwą! Marsz! Zabezpiecz broń! Na pas! Broń! Drugi szereg, krok na wprost, marsz! Kompania, spocz! Kompania, marsz! Na prawo, marsz!
To tam nie kościół zobaczył.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV.